Dzień dobry, witam wszystkich na targu gołębi w Jedlińsku przy ulicy Warszawskiej dwa A. Organiz- organizatorami targu są wójt gminy Jedlińsk Kamil Dziewierz oraz Jedlińskie Stowarzyszenie Hodowców na czele z prezesem Mariuszem Kopyckim oraz wiceprezesem Marcinem Malinowskim. Ciekawy też jestem, co dzisiaj proponują hodowcy. Zapraszam na film, startujemy. To akurat nie ma właściciela, w Budapeszcie są. Nyweczek taki widzę. Barwa taka niespotykana, taka nyweczka, ale nie ma właściciela.
Skrzydła ma i magnesy, mówię. I ściągło.
Są wyświanczyki, łapciate czerwone, parka, parka, parka.
Parka, parka.
I one kosztują, to są z kosmami, koronki, proszę bardzo.
Stówka, stówka się ceni.
sto, sto złotych parka się ceni, a takie perłowe tutaj, te składowe,
osiemdziesiąt złotych.
osiemdziesiąt złotych parka.
Też parka.
Te karpiaczki to za sztukę, takie składowe piżaczki, proszę bardzo, się robiłem, patrzę tylko, żeby w górę polecieć. Bez żadnej szmatki, bez niczego, o, proszę bardzo. Po ile za sztuczkę?
Po ile od, od osiemdziesięciu
Od osiemdziesięciu zwyż.
dół, dół.
Od osiemdziesięciu złotych cena maksymalna, osiemdziesiąt złotych jest cena maks, ale w dół są też ceny, można z kolegą tu negocjować.
Tego z tylko ten to.
To gołębki zakupione, Budapeszki, ile taka parka tych młodziaczków? Stówkę. Stówkę parka, proszę bardzo. I tutaj stówkę parka tych młodych, tak? Po stówce?
Są jeszcze trzy są.
Trzy są po stówce, parka taka, tam się nie znam, za parka, te żółte po ile?
Nie, nie. Żółte po cztery dychy.
Żółte po czterdzieści złotych. Tu mamy te mnichy czerwone, takie mniszki i po ile taka parka?
Mnichy. trzydzieści złotych.
trzydzieści złotych parka mnichów to są te czerwone z kosmami, końce to są mniszki. A te śląskie tarczowe to ile?
Boczki, boczki to po piętnaście złotych para.
Boczki. Po piętnaście złotych sztuczka.
Ej, sztuka, sztuka, przepraszam.
Tu mamy taką nyweczek, co ten nyweczek jest?
Samiczka.
I co ona kosztuje?
Dyszka.
Dyszka, to Budapeszty po ile?
Po dychu.
Po dziesięć złotych.
No są
Nywki egipskie, znaczy nywki mazowieckie. Po ile to tutaj za parkę takich nyweczków?
piętnaście złotych sztuka.
piętnaście złotych sztuka. Takie wyszwanczyki siwe to ile za sztukę?
Podyszku.
Po dyszku mamy wyszwanczyki siwe w Jedlińsku. A parka tych koroniatych Budapesztów to ile?
Dla nich sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt złotych. A czaposz?
Czaposz trzydzieści.
Czaposz trzydzieści złotych, parka tych żółtych sześćdziesiąt złotych. Te czaposzki to po ile za, za sztukę?
Cztery dyszki.
Cztery dyszki, a winerki?
Sześć dyszek.
sześćdziesiąt złotych za sztukę czy za parę? Za sztukę, sześćdziesiąt złotych.
Zapraszamy też do pana Andrzeja i do pani Pauliny. Zezwolenia, pokarmy, po akcesoria, wszystkie akcesoria plus karmy. Do pana Andrzeja.
Kubek?
Panie Adamie, te śląskie, te tarczowe to po ile są?
Po trzydzieści złotych sztuka.
Po trzydzieści złotych za sztukę, jak ktoś potrzebowało. Takie śląskie tarczowe po trzydzieści złotych za sztuczkę.
Albumki.
Mam telefon do pana Adama, telefon udostępnię.
A to tam niewyrwane piórka.
pięćdziesiąt złotych są gołąbki pana Adama, jakby coś.
Albumki czterdzieści.
Jabłonki czterdzieści. To są pana Adama, jakby ktoś potrzebowało.
O, i to rowery jeszcze, Andrzej jeszcze.
Proszę, telefon dostępny. I rowerki też mamy, jakby ktoś potrzebował rowery, też do pana Adama zapraszamy.
Do wyboru. O, duży wybór.
Na komunię prezent to jest duży wybór. Dzięki. No to filmuję gołębie pana Marka. Też gaf nie strzelę, nie strzelę, na pewno gołębie pana Marka, telefonik jest. Nie pytam się na razie o cenę. To bociany Marek po ile?
Para dwieście i samczyk stówkę jeden.
Parka dwieście, a samczyk stówkę. Gołębie pana Marka, jakby coś. A ten wyszwan siwy koroniaty ile?
Trzy dychy.
trzydzieści złotych. Te Budapeszty po ile?
Jak?
Te Budapeszty tutaj co są?
To, y, para parzystych jest. Y, sto dwadzieścia złotych się ceni i tego, i tego osiem dych.
sto dwadzieścia złotych. osiemdziesiąt złotych ten brązowy. To mamy winerki, proszę, koroniate kosmate. Ile takie?
Samiczka dwieście złotych.
Samiczka dwieście złotych. A ten, a ten widymek?
Młode poszły przed chwilą. Wydymek stówkę się ceni.
Stówkę.
Przed chwilą poszły para.
Gołębie pana Marka, jakby ktoś, do kolegi Marka telefonik jest. Te młodziaczki tutaj, te pasiaczki, żałb, znaczy żałobniki. To ile, po ile za parkę takich?
Panie, po ile to do?
Po ile kto da? Tak jest, słusznie. Te Budapeszki, po ile to za sztukę? Proszę? Po pięć złotych będą, mamy Budapeszty też w Jedlińsku. Po pięć złotych za sztukę. Te krzyżaczki to po ile te młode?
Po dwie dychy.
Po dwadzieścia złotych. Te piżaczki też po dwie dyszki. A ten, oj, ten tygrysek? Trzy dyszki. A te białe kingi, proszę bardzo. I, i te młode kingi po ile są?
Po czterdzieści.
Po czterdzieści złotych za sztuczkę. A taki pawik?
Pawik osiemdziesiąt za parę.
A tutaj co zaraz za tych gołąbków?
Ale w telewizji by pan nam to pokazał, co pan tu robi.
Zaraz. Yy.
Olbrzym rzymski.
Olbrzym rzymski, proszę bardzo, po raz pierwszy się spotkałem. Takie olbrzymy rzymskie to po ile za sztukę?
osiemdziesiąt.
osiemdziesiąt złotych za sztukę. I ten biały tak samo jest olbrzym rzymski, tak? Jak masz kolego na imię, przepraszam. Do pana Bartłomieja to zapraszam, jak ktoś potrzebował takie olbrzymy rzymskie. Proszę pisać w komentarzach pod filmem. Proszę bardzo, ja pierwszy raz widzę takie gołębie. I proszę pisać w której minucie. Tu też kingi są yy, młode, bardzo fajne. Zresztą wszystkie gołąbki, pawiki. Dobra, muszę...
A ode mnie wziął, nie?
Tu mamy pawiki. Po ile te pawiki pana są? Po sześćdziesiąt złotych za sztuczkę. A, za parkę. sześćdziesiąt złotych, myślałem, że za sztukę, sześćdziesiąt złotych za parkę. Za parkę trzeba takie pawiki. A tutaj to są, ten to jest
Świętokrzyski brodawca.
brodawczak świętokrzyski. Ile on kosztuje? sto złotych. Jeden filmik. Tu mam bociany warszawskie, te siwe, ale to są z końcami. Ja tak, to, ten, nie, ten, ten z końcami, a ten normalny siwy, tamten to inaczej się nazywa.
Nie, jest tak. Tak.
Też bocian warszawski. Ile takie bocianki?
Też warszawski. Też warszawski na siwy.
Ile kosztuje? Aha. Ile on kosztują?
Po pięćdziesiąt złotych.
Po pięćdziesiąt złotych. Te bocianki z kosmami tutaj?
Też po pięćdziesiąt złotych.
Po pięćdziesiąt złotych.
Wyprzedaż.
Wyprzedaż hodowli. Dziękuję bardzo. A takie berlinki młode to po ile za sztukę?
A po siedem złotych.
Po siedem złotych berlinki, to tak samo.
Owce kameruńskie.
Tu mamy loczki, bardzo ładne loczki. I takie loczki za parkę ile?
Sześć dych.
sześćdziesiąt złotych, proszę bardzo. Jakie mamy loczki? sześćdziesiąt złotych parka czy sztuka?
Alkę.
Parka, parka, sześćdziesiąt złotych tych loczków. Są takie jaśniaczki, kruciaczki, ale nie wiem po ile, bo nie ma właściciela. Te tiplerki czarne to ile takie piżaczki? Trzy dyszki. A te ciemne, takie postawne są, widzę ładną barwę mają, piersi równe. Trzy dyszki parka. A wiedeński? Sześć dyszek. A te młodziaczki jasne? Po dwadzieścia złotych. I tu mamy pasiaczki, już była pełna klateczka i pasiaczki wysprzedane. Te pasiaczki młode, ile za dwa? Trzy dyszki, proszę bardzo, proszę bardzo. Jak gołąbek atakuje, jak do lotu chciałby polecieć, kurczę, proszę bardzo. Zapraszam tu do, do kolegi. A tu jest takie lachory to ile parka, proszę pana? sześćdziesiąt złotych, tak? sześćdziesiąt złotych mamy lachory. Mamy pa, a pawieki? Pa, pawieki po dwadzieścia złotych. A, to tam, a ta lachorki parka bardzo, to, to jest inna barwa, czarne mamy lachorki. osiemdziesiąt złotych parka. A to są te felki chyba tutaj te dwa, tak? A takie felusie, takie, takie dwa, dwie, dwie sztuczki, ile? Po dwie pół dyszki. Tamten to jest rzeszowski, czy?
Tak, rzeszowskie.
Rzeszowski czerwony, ile?
trzydzieści.
trzydzieści złotych. Ja się stało trzy sztuczki, takie młodziaczki po ile? Po dwadzieścia złotych. Proszę zobaczyć, króciutkie, malutkie, jedne, drugie, bielutkie. Szyjki po dwadzieścia złotych. Takie bocianki z kosmata ile tutaj?
Kręci. sto trzydzieści.
sto trzydzieści. A te nywki egipskie?
Aż całe dwie dyszki.
dwadzieścia złotych. Proszę bardzo, po dyszku nywki egipskie.
Wiemy. I taki perłóweczek sześćdziesiąt złotych, proszę bardzo.
Samica, nie?
No, ściągowy.
Raczej tak.
Ładnie się też prezentuje, widać.
Teraz to ona tam sami.
To nie ma właściciela. Wyszło słoneczko. Pocztowe po ile te, te, te białe? Tutaj, tutaj po dwadzieścia złotych.
Po dwadzieścia złotych sztuka.
A reszta te pocztowe po ile tak od do?
Które?
Wszystkie tak po ile, do, tak mniej więcej.
A różnie trzy dychy.
trzydzieści dwadzieścia złotych. Zapraszamy do kolegi. Jak kolega masz na imię?
Marek.
Do kolegi Marka. Piszemy, piszemy w komentarzach. No te ciemne za sztuczkę po ile?
piętnaście złotych.
piętnaście złotych. A tutaj mamy też wywrotka czarnego. Ile taki wywrotek?
piętnaście.
Po piętnaście złotych wszystko. I ciemne, proszę bardzo. I kosmata, widzę, są i takie. Cena wywoławcza piętnaście złotych. Ten biały to jest na glazerze. Ile kosztuje ten, ten, ten biały?
Koło kurna mać.
dwadzieścia złotych. Na, proszę bardzo. Samczyk dwadzieścia złotych. A te pocztowe to, to ile kosztują tutaj?
No.
dziesięć dwadzieścia złotych. To tak samo dziesięć dwadzieścia złotych. Proszę bardzo, zobaczymy.
Ale tych młodych widać tam tym pan przyjechała.
Momencik, a, a, momencik. Proszę e, powiedzieć mi, ten biały ile kosztuje. Tutaj kolega przyjechał właśnie z Warszawy dzisiaj do Jedlińska na e, targ i tutaj pomaga tacie w sprzedaży gołąbków.
No około dwudziestu złotych. Tak, tak.
Dobrze, że mamy takiego młodego adepta, który pomaga tacie. Pomaga tak samo przy obrządku, czy nie? Trochę pomaga, pomaga, dobrze, że pomaga, ale na gołąbkach się znasz.
Pomaga, pomaga.
No tak.
Skoro sprzedajesz sam, tata ci zostawił, to czyli sprzedajesz. Te pocztowe powiesz mi, za ile za sztuczkę?
No piętnaście średnio.
piętnaście złotych cena wywoławcza. Można z tobą negocjować ceny, tak?
No.
W porządku.
I tam murzynka mają do sprzedania.
Ten biały?
Ten biały? Też dwadzieścia.
dwadzieścia złotych. I te pocztowe po ile są tutaj?
dwadzieścia pięć.
Po dwadzieścia pięć. Można cenę. Tutaj takie te szymerki. Te szymerki tutaj
Yy, tutaj piętnaście.
po piętnaście złotych. A ten, ten ciemny?
Murzynek.
Tak.
dwadzieścia.
dwadzieścia. Tutaj proszę bardzo, proszę bardzo, podpowiada mi. Lepiej się zna, już się zna na gołębiach, proszę bardzo, dobrze. Bardzo dobrze, że się wdrażamy. Nasze hobby w ten sposób y, popieramy i wspieramy młodzież. Niech pomaga, niech się interesuje, bo gołąbkami, nie tylko gołąbkami, ptakami, y, każdym ptactwem. Te pocztowe to po ile tu za sztuczkę?
Po dwadzieścia złotych.
Po dwadzieścia złotych za sztuczkę. A tu mam jaśniaczka takiego widzę. O, takiego wylociaczka. Ile taki wylociaczek?
dziesięć złotych.
dziesięć złotych.
Promocję robię.
Promocja dziesięć złotych. Dziękuję. Pocztowe kolego, po ile u Ciebie tutaj?
A mnie po piętnaście złotych.
Po piętnaście złotych cena wywoławcza. Młodziaczki też po piętnaście, tak?
Tak, tak.
Tak, zapraszamy do kolegi. Są z kartami czy bez?
Z kartami wszystko jest.
Z kartami wszystko. Jak kolego masz na imię, bo ja zapominam cię zawsze.
Wszystko z kartami. Franek.
Franek, tak? Proszę bardzo, Franek łowca bramek, przepraszam, a akurat tak skojarzyłem. Po piętnaście złotych pocztowe z kartami do kolegi Franka i piszemy w komentarzach pod filmem.
A y, na, na drugie mam Stasiek, Gałązka z Dolnego Śląska z rodziny Sztachetów. Na, na drugie.
<laughs> Dobra, po piętnaście złotych tutaj do kolegi Franka piszemy, ktoś potrzebuje pocztowe z kartami młody.
Franek, no, z
Takie Budapeszki żółte ile?
Jurek te, to, to kolegi Budapeszty.
Dobra, po dwie dyszki tutaj mamy gołąbki, proszę bardzo, bo...
Po dwie dychy, no.
Turczynki żółte do parka ile?
dwieście pięćdziesiąt.
dwieście pięćdziesiąt złotych parka żółtych. To są te całe egierskie, czy mi się te egierskie, te, te siwe.
Eger.
I parka tych egierskich, stówka.
Stówka.
Ten też jest egierski, ten biały i
Bia- winek biały.
winer biały, nie egierski, gafę strzeliłem. Ile ten winerek biały?
Stówka.
Stówkę, dzięki. Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Wszyscy wspólnie razem promujemy targ gołębi w Jedlińsku, nasze hobby, naszą pasję. Te ciemne to panowie po ile za sztuczkę mogę, czy, czy nie bardzo? Po osiem złotych, proszę bardzo, bez sprzedaż hodowli, takie widać. Murzynki ładnie się, ciemne się ładnie prezentują. Proszę zobaczyć. Takie winerki kosmate, łapciate, koroniate. Po trzydzieści złotych parka. Nyweczki takie siwe. A miałem też, proszę bardzo.
Całe białe.
Całe białe też po dwie dychy. Stówka, stówkę za parkę, tak?
Tak, stówka.
Takie białe. Przepraszamy kolegę, jak proszę imię.
Sławek.
Do kolegi Sławka, jakby ktoś chciał y, takie gołąbki, pisać w komentarzach pod filmem, w której minucie. I nyweczki mamy, proszę bardzo. I takie nyweczki za sztuczkę, po dwie dyszki.
Po dwie dyszki.
A te żółte to są?
To młode są.
Młode są, ale to są pocztowe, tak?
Tak, tak.
Takie młode pocztowe to ile?
Po dwie dyszki.
Po dwie dyszki. Ile kosztują?
Też po dwie dyszki.
Też po dwie dyszki. Pozdrawiam wszystkich, hejka, dobra.